Siemaneczko ludziska, z tej strony mezefiusz, to kolejny odcinek na moim kanale, a więc widzimy się po dosyć długiej przerwie, no chociaż to taka dosyć długa przerwa bym nie powiedział, no ale to dłuższa przerwa, tak w skrócie można powiedzieć. No więc co? Więc w dzisiejszym odcinku prawdopodobnie po prostu będę wbijać level, bo miałem w planie ogólnie wędkować podczas odcinka, ale tak zastanawiałem się, czy to w ogóle ma sens. Widzicie, już biłem się wędkę +1, więc powoli, powoli dążę do przodu, nie? No. Więc secik widzieliście, jaki mam, no tak samo uzbrojenie, nie? Z akcesoriów za dużo mi się nie pozmieniało. No. Więc co, więc tak jak mówię, w dzisiejszym odcinku prawdopodobnie będę wbijać level. No i powiedzcie mi, czy wy chcecie, żebym nagrywał z gier, które nagrywam, których ogrywam poza odcinkiem, bo aktualnie to sobie ogrywam w Cyberpunka i czy byście chcieli na przykład streama z Cyberpunka, nie w skrócie, z tej gry, której aktualnie gram, czy takie losowe granko podczas streamów, czy byście tego nie chcieli, bo tak będziecie mieli dłuższą przerwę, a mógłbym w międzyczasie na przykład nagrywać streamy i bym się po prostu grał, nie? Bo teraz się ogrywam w Cyberpunka, więc no zbytnio nie mam czasu na Minecrafta, no. Dlatego po prostu taka dłuższa przerwa mnie was zastała, więc no tak jak mówię, czy byście po prostu nie chcieli z losowych gierek, no oczywiście z konsoli PS5, tak. Albo jeśli macie własne propozycje, możecie mi zaproponować, to może akuratnie się zgodzę i będziecie chcieli, żebym nagrywał z jakiejś gry, której po prostu byście chcieli, nie? No. Więc co, więc tak jak mówię, w dzisiejszym odcinku prawdopodobnie będę wbijać level, do 65 powoli będę dążył levela, prawdopodobnie w tym odcinku go już biję. No i co? No i w tym momencie, tak jak zwykle robię timelapsa, no i co? No i widzimy się, jak już no po prostu biję ten 65 level, więc widzimy się dosłownie za lada moment.
Let's make this fleeting moment last forever. So tell me what you're waiting for. I'm gonna keep it frozen here forever. There's no regretting anymore. It's worth the wait, even so far away. I'm making the night mine until the day I die. No life to break when you're hanging by fate. You know what it feels like when you're dancing blind. All alone, just a bit inside of soul. Take me home, where my dreams are made of gold. In the zone, where the beat is uncontrolled.
I know what it feels like. Come on, make me feel alive. All alone, just the beat inside my soul. Take me home, where my dreams are made of gold. In the zone, where the beat is uncontrolled. I know what it feels like. Come on, make me feel alive. Meet me under shining lights. I've been waiting right here all my life. Feelings you can't deny that you're living. Open up your eyes. And I just wanna sink into your crazy laughter. Come on, make me feel until the pain don't matter. Every second here makes my heart beat faster. Finally think I found what I'm chasing after. All alone, just the beat inside my soul. Take me home, where my dreams are made of gold. In the zone, where the beat is uncontrolled. I know what it feels like. Come on, make me feel alive. All alone, just the beat inside my soul. Take me home, where my dreams are made of gold. In the zone, where the beat is uncontrolled. I know what it feels like. Come on, make me feel alive, feel alive, feel alive, feel alive, feel alive, feel alive. I need you through the night. Arise, arise, I'll beat your darkest side. Come by the light. I'm with you no matter what, we'll cross our path. I can't tell you where it leads us, but it's worth the fight. 'Cause you will get the wonders and all the miracles you deserve. Baby, you will see the world and you will understand why I'm in love. You will find the answers you've been asking for. Who am I? Who am I? They will treat you like a king, a lord of the heaven lights, heaven lights.
I lead you through the night. Arise, arise, I'll beat your darkest side. Come by the light. I'm with you no matter what, we cross our path. I can't tell you where it leads us, but it's worth the fight. 'Cause you will get the wonders and all the miracles you deserve. Baby, you.
Okej, więc tak jak widzieliście, wbiłem 65 poziom. No i co w międzyczasie zdobyłem? No 37 prochów, więc zaraz to pójdę oddać do wiadomo kogo, do biologa. Skrzynia rekompensaty. Bez kitu. 60 dropią? No nie gadaj. No nie gadaj. 60. Aha, że takie coś tu jest. No dobra. O, to nawet powiem wam, nie znowu takie totalnie do dupy rzeczy tu dropią. Bo ja tak ogólnie nic tutaj nie dropiłem na tamtym ekspowisku, ale z tego co ja widzę, no dobra, to jest takie średnie, ale no tak to ja widzę, no bez kitu takie nawet trochę sensowne rzeczy tutaj dropią, no, ja wam powiem. No dobra, dwie puste, no, oczywiście musiały być puste. Ale no powiem wam, z częścią seta nawet interesujące. Później to po prostu posprzedaję, nie? No ale ja wam powiem, no, złe te skrzynki nie są, nie? Tak, tutaj ja wam powiem, nawet złe one nie są. No. A co ja tu mam z tych mniej sensownych jeszcze te 74 punkty expa, no nieźle. No i jak widzieliście, zdobyłem przysmak zwierzaka, nie? Tak, więc teraz ja bym chciał sprawdzić jedną rzecz. Bo posiadam zwierzaka i nie mogłem go użyć, to tylko po prostu sprawdzić, czy mam wystarczająco punktów, żeby wylosować. O, mam.
Aha, dobra. Czyli ja bym musiał go adoptować. Okej, to wymaga 2T, a jeden przysmak daje 0,70, 0,25. Dobra, to teraz tego nie zrobię, no ale później to po prostu zrobię. Widzicie, aktualnie posiadam takiego zwierzaka, no. No, dopiero go zaczynam wyekspiać. Na razie on się jeszcze poczeka. No tu nic ciekawego nie dropło. No i powiedzcie wy mi, gdzie jest ta mistyczna jaskinia? Napiszcie mi, bo ja nie wiem, szukam i nie umiem po prostu je znaleźć. No. Więc co, więc to jest załatwione, to jest załatwione. To ja wiem, co to jest. Zabójcy. Aha, dobra, to jeszcze 1500. No to 1500 jeszcze. Dobra, więc jeszcze oddam po prostu do biologa i zobaczę, ile on mi przyjmie. 50 jest potrzebny, na pewno połowy nie przyjmie, to jest... No już nawet widzicie, jak to leci beznadziejne. Aha, no to ciekawe poszło, nie? Mam nadzieję, że do tego 70 levela, no wykonam po prostu tę misję badacza, nie? No. Dobra, tutaj jeszcze mi tylko jeden przedmiot został. No, więc to jest załatwione. No i wytłumaczcie mi, dlaczego dalej ten event tutaj widnieje. Przecież to jest totalny nonsens. No ale już na przykład misji wykonać nie mogę, nie? No, więc chyba po prostu on tak sobie stoi, no. Więc co? Więc to by było w tym odcinku na tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę, więc tak jak mówiłem prędzej, napiszcie mi, czy byście chcieli widzieć streamy z nagrywania z gier losowych z PS5, nie? Czy z konsoli. Bo tak będziecie po prostu czekać na odcinek. Oczywiście decyzja zależy od was, nie? To nie zależy ode mnie decyzja. No i nie wiem, czy ja wam pokazywałem, że bao mam, bao już mam tak, no, nawet takie do końca złe nie poszło, nawet takie sensowniejsze bym powiedział, nie? No. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Ja się wami serdecznie żegnam. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się wam odcinek spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górę, jeśli się wam odcinek oczywiście spodobał, subskrypcji kanału oraz komentarzu. Więc to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Widzimy się niebawem w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.